Cześć, wyjątkowy odkrywco! Dzisiaj o poczuciu własnej wartości. Poczucie własnej wartości to to, jak o sobie myślisz. Jest jak wewnętrzny głos papugi, który powtarza: jestem ważny, jestem dobry, jestem lubiany, ja siebie lubię. Papugi są zuchwałe i naprawdę patrzą na siebie i swoje kolory z zachwytem. No ale trzeba przyznać, że są naprawdę kolorowe i piękne, prawda? Więc nauczmy się od papugi pewności siebie. Bo gdy myślisz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze, świat zaczyna ci sprzyjać. Jest jak wierny piesek, który zawsze biegnie obok ciebie z radością i cieszy się, że jesteś. Jeśli myślisz o sobie, że możesz wszystko, świat podsuwa ci okazję i pomaga spełniać marzenia. Wiara w siebie jest fundamentem do życia i spełniania swoich marzeń. Wystarczy, że zaufasz sobie i uwierzysz w swoje niezwykłe moce. Gdy kochasz i akceptujesz siebie, inni czują się przy tobie dobrze. Nie muszą cię zadowalać, bo ty już jesteś zadowolony, a to daje poczucie ulgi. Jesteś ważny, jesteś wyjątkowy, jesteś bezcenny. Jesteś jak gwiazda na niebie, jedyna w swoim rodzaju, która świeci własnym światłem. Masz unikalne talenty, których nie ma nikt inny. Dlatego jesteś bardzo ważny dla świata, pamiętaj o tym. Używasz swoich talentów, żeby tworzyć piękny świat. Jesteś mądry i bystry. Lubisz się uczyć i poznawać nowe rzeczy, ale kontynuujesz tylko te, które dają ci frajdę. Uczysz się szybko i z radością. Z każdym dniem rozumiesz coraz więcej i dzięki temu stajesz się odważniejszy. Jak kotek, który sprawdza różne ścieżki, ale wybiera te, które są dla niego ciekawe. Lubisz wyzwania i nowe przygody. Nowe sytuacje pozwalają ci poznawać świat. Doskonale się w nich odnajdujesz. Zawsze znajdziesz sposób, aby rozwiązać jakiś problem. Jesteś wytrwały i pewny siebie. Gdy coś się nie uda, próbujesz jeszcze raz. Jak żółw, który idzie powoli, ale zawsze do celu. Gdy popełnisz błąd, idziesz dalej, bez poczucia winy czy wstydu, bo one uczą nowych rzeczy, ale nie odbierają ci wartości. Potrafisz sam o siebie zadbać, ale wiesz też, kiedy poprosić o pomoc. Tak jak wilk, który jest samodzielny, ale zna siłę stada i umie poprosić o wsparcie, kiedy potrzeba. Jesteś odpowiedzialny za to, co robisz i przychodzi ci to z łatwością, bo wszystko, co robisz, jest w zgodzie z tobą. Jesteś wdzięczny za to, kim jesteś i jak rośniesz. Jak drzewo, które rośnie każdego dnia, spokojnie i sięga coraz wyżej.